Witam bardzo serdecznie wszystkich. Niedziela, popołudnie. Gonimy. Byłem dzisiaj w Skierniewicach na rynku. Miałem trochę asiorów. Posprzedawałem. Rano była obcierka z tym, z siekierą. Tam mu wyskakują. Ale nic mi nie złapał. Ja złapałem jakąś wylotkę na 3, ale czy jego nie miała obrączek, to nie wiem, nie powiem, czy to była jego. Dmucha dzisiaj tak samo, raz pada, raz nie pada. Poszły górą, a idą dołem. Może się złapią? Nie, nie pójdą tam. Żeby tam poszły nad niego, to by i była ścina może. Lichy rynek dzisiaj był w Skierniewicach. Były lepsze, ale też i pogoda, no. Też i pogoda. Drugi raz dzisiaj spędzone, też dobrze bujają. Rano dobrze chodziły, teraz też dobrze chodzą. O. Tu jaki lot idzie, o. <laughs> Wieje tak. Wieje wiatrzysko. Raz pada, raz nie pada.
Przyszedł na dach teraz. Młody nie gania przeciwnik. Ma 50 świeżych do oblatania. Wcześniej chyba ganiał, ale mi nie było. Ale mi nie było. Sztycę zmieniłem na sztycy worek. Kolory trzeba zmieniać. <laughs> Muszą mieć zmianę kolorową. Idą tam nad siekierę dobrze. Ale siekiery to chyba może tam w dachu. No były tam nad nim, ale jego tam niżej chodzą. Ciężko ścinkę jest zrobić. Moje chodziły tam rano, to jego chodziły tu nade mną. <laughs> I mijały się, obcierały się, bo moje w lewo, jego w prawo. I nie mogły się złapać. I takie to ganianie, no. Jutro na popołudnie cały tydzień do roboty. Z rana się przyjedzie, dzieci do szkoły, się porozwozi, przyjedzie, to się pogania z rana. Pogania się z rana. A popołudnie będą miały odpoczynek. Popołudnie będą sobie odpoczywać, regenerować będą siły na następny dzień. Mogłem od początku nagrać, jak zganiałem, bo nawet ładnie poszły. Codziennie ładnie idą. Codziennie ładnie idą.
Na razie trzeba sobie samemu ganiać. Bo co tu zrobić? Chociaż mówię, no mało brakowało, żeby rano była ta ścinka, żeby się... Czy one tak się załapały, tak się tylko dotknęły. Nawet się nie przymieszały rano. Ale się tylko dotknęły i dlatego ta wylotka musiała zostać. Posprzątałem wczoraj dziadkowi trochę w budzie. Ale o, już na podłodze widać co jest. Przydałoby się odmalować im tu trochę jeszcze. Tu ma dziadek ptaki. Jest tu trochę moich, kasztany łapciate. Motyle. Czaposze są tu moje. Takie ma kolorowe, do popatrzenia, żeby sobie otworzyć i popatrzeć. Brudki ma czarne tam na dole. Takie gołąbki, no, żeby sobie popatrzeć. Tam dziadek jak to dziadek, nie? Ma na co sobie zerknąć. Szaleńce moje? Tam są moje szaleńce. No bujają, bujają. Taki woreczek im teraz założyłem. Był brązowy. Teraz mają żółty.
Jak na taki wiatr, to i tak dobrze chodzą. Dobrze śmigają jak na taki wiatr. Co będzie, jak przestanie wiać? Ho! Niebiosa! <laughs> W niebiosach będą grały. Albo będą latały nad dachami. Też tak może być. Tak to jest w naszej gołębiarce. Dzisiaj chodzą, jutro będą chodzić nad dachami. Na razie dobrze chodzą. Cały tydzień ganiałem po południu, bo miałem na rano. No ładnie chodził, cały tydzień ładnie chodziły. Z dzisiejszym dniem cały tydzień ładnie chodziły. Siada pierwszy as, usiadł. Usiadł pierwszy as. Chyba się zmęczył. Co tam usiadło? O, Budapeścik czerwony usiadł. Budapeścik czerwony.
O, takie mam dwa na kolor do puszczenia, świeżaki. Od kolegi wziąłem, bo tam łapał. Przyszył jednego i łapał mu chyba 8 sztuk. To te dwa wziąłem na kolor. No to 2 dni posiedzą. Góra 3 i będziemy oblatywać. Zobaczymy, jak będą chodzić. Zobaczymy, jak będą latały te motylki. Lotne są. Będą chodzić. No zobaczymy, zostaną to zostaną, a nie, to to nie. W końcu przyszył się namyślił, że trzeba siadać.
Co?
A jajco!
Jak się odzywa do mnie?